I bazylika w Poznaniu. Idę do niej, pokażę wam główny ołtarz. To jest chyba bez mszy, dziesiąty wiek. Jedno z najstarszych miejsc państwowości naszej. Zobaczcie się, dziesiąty wiek, druga połowa. Początki chrześcijaństwa. Pomnik kultury naszej, najważniejszej. Pokazuję ołtarz główny. Tu są też podziemia, gdzie jest Mieszko pierwszy i Chrobry. Domniemane miejsca pochówku, kaplica złota, która tam są doczesne szczątki i proszę bardzo, najstarsze tutaj jest Kościół Najświętszej Marii Panny na dawnym palatium, czyli założeniu zamkowym zbudowany w piętnastym wieku. Ksiądz daje łańcuch, żeby nie można było wchodzić, dlatego takie coś słyszycie. O. I teraz wam pokażę główny ołtarz. O. To jest główny ołtarz, kapliczne boczne te są śliczne. Chyba wchodzą nawet do środka. Tu są podziemia, zaraz wam pokażę, nie wiem, czy są otwarte. Tak, wszyscy wchodzą do podziemi, tam jest osobny filmik, który zrobiłem. Tu są organy, czyli podziemia, a kaplica e, złota jest z tyłu tego ołtarza głównego, też zrobiona.